Gdzie was tam przygnało? No tak.
No idziemy, idziemy, idziemy.
Uczennice ze szkoły podstawowej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Kordem biorą dzisiaj aktywnie udział w Dniu Ziemi, powiatowym Dniu Ziemi, który jest organizowany w Kościerzynie. My natomiast przygotowaliśmy happening w ramach programu profilaktycznego. Happening pod nazwą Warzywa, owoce warto zjeść. Przygotowaliśmy mnóstwo warzyw i owoców. Dzieci są przebrane za owoce i warzywa. Również zaśpiewają piosenkę pod tytułem Co jest zdrowe. Myślę, że ta akcja przyczyni się do tego, że dzieci i młodzież częściej sięgną po owoc i warzywo do zjedzenia zamiast niezdrowej przekąski. Programy takie profilaktyczne o zdrowej żywności propagujemy w szkole co roku. Mieliśmy różne akcje, na przykład dzień otwarty razem z rodzicami, kiedy dzieci również przygotowują albo ciekawe koktajle, albo sałatki owocowe lub warzywne. Chętnie jedzą, łącznie z oliwkami, z kukurydzą, papryką, nawet chili, które wykręca nieraz buzię, ale dzieci naprawdę robią to szczerze i chętnie. Ponadto mamy program w szkole, który realizujemy już od wielu lat z Agencji Rozwoju Rolnictwa. Dzieci jedzą warzywa w klasach 1-3 systematycznie.
Myślę, że dzisiaj będzie dużo atrakcji, miłej zabawy. Oddaję głos panu burmistrzowi, pani staroście i oddam głos również panu prezesowi okręgu. Bardzo proszę.
Co roku ta impreza, która związana jest z Dniem Ziemi, rzeczywiście ma przyzwyczajać dzieci, młodzież do tego, abyśmy nie chcieli wszystkiego wybetonować, żebyśmy pamiętali, że ma być trochę zielonych krzaków, drzewek, żeby też pamiętać o tym, żeby jeść i owoce, i warzywa, i żywność, a nie tylko wszystko, co jest zafoliowane i hermetycznie zapakowane. Żebyśmy czasami poświęcili trochę swojej pracy i chcieli pójść i pozbierać i być może jakieś konserwy, zaprawy zrobić.
Jeśli tak będzie, to się będziemy cieszyć, ale przede wszystkim, żeby się wspólnie bawić i żeby potem wspólnie posadzić gdzieś te drzewka, żeby pilnować o zielone place, skwery, o to, żeby też nie zanieczyszczać i pilnować, żebyśmy swoje śmieci po sobie też wszędzie zawsze zabrali i zostawili po sobie czyste miejsca.
O, dlatego dziewczynki z naszej szkoły zaśpiewają dzisiaj piosenkę, aby pomóc realizować te zadania. Świat woła o pomoc.
Tak jest, świat woła o pomoc.
Ani się obejrzysz, sąsiad ci pomoże. Razem będzie łatwiej krzątać się po dworze. A gdy już skończycie, świat wam podziękuje. Czystą wodą, powietrzem wszystkich obdaruje. Ani się obejrzysz, sąsiad ci pomoże. Razem będzie łatwiej krzątać się po dworze. A gdy już skończycie, świat wam podziękuje. Czystą wodą, powietrzem wszystkich obdaruje.
Jestem tu rzadkim gościem, ale jest mi bardzo miło, że mogę dzisiaj z Państwem, szczególnie przy tak pięknej pogodzie, która na razie wspiera to przedsięwzięcie, być. Chciałbym przekazać również, proszę pozwolić, życzenia od dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Gdańsku, pana Adama Kwiatkowskiego, który nie mógł tutaj z nami być, ale dziękuję za zaproszenie. Ja tylko trzy słowa. Przed chwilą mówiłem do telewizji, że nie jestem pod wrażeniem. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem tego przedsięwzięcia, pod ogromnym wrażeniem rozmachu i pozwólcie Państwo, że skupię się tylko na podziękowaniach. Chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim opiekunom szkolnych kół Ligi Ochrony Przyrody, wszystkim nauczycielom, wszystkim wychowawcom zaangażowanym w tworzenie tego przedsięwzięcia. Jest to efekt pracy na pewno nie wczorajszego ani zeszłego tygodnia, tylko całego roku. I za to bardzo serdecznie Państwu wszystkim dziękuję. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować osobie, która jest dobrym duchem tego przedsięwzięcia, spina to, mówiąc kolokwialnie, i przybiera to w związku z tym taki efekt, a nie inny. I bardzo serdecznie Tereniu kłaniam Ci się i bardzo serdecznie dziękuję. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim instytucjom, które towarzyszą nam tutaj, na czele z Nadleśnictwem Kościerzyna, które jest bliskie mojemu sercu i również przygotowało dla Państwa pewną ofertę. I na końcu chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować właśnie władzom samorządowym za to, że wspierają, za to, że pomagają, a obecność pani starosty najlepiej świadczy o tym, jakie jest podejście do tych spraw na tym terenie i jestem przekonany, że to właśnie pozwala osiągnąć taki efekt, jaki tutaj widzimy.
Dzień Ziemi, wiadomo, że jest to dzień postaw proekologicznych i dlatego bardzo się cieszę, że tak szeroko są propagowane te postawy i edukacja ekologiczna.
Jak się tak popatrzy na te wszystkie piękne kolory i stroje, to widać, że też jesteście Państwo wpisani w hasła tegorocznych obchodów Dnia Ziemi, ponieważ w tym roku obchodzimy pod trzema hasłami, czyli jedzmy owoce i warzywa z lokalnych upraw, chodźmy pieszo, tak, i miejmy jak najwięcej kontaktu z przyrodą, a także posadźmy drzewo. I tutaj widzimy dookoła, że są drzewa do posadzenia, że mamy zdrową żywność z lokalnych upraw na pewno i też przeszliśmy się już pieszo, więc mieliśmy ten kontakt z przyrodą.
Innych dalekich planet to dom jest dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Posadźmy kwiatów tysiące, posadźmy krzewy i drzewa. Niech z nieba uśmiecha się słońce, pozwólmy ptakom śpiewać, bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany.
Jarosław Cichocki, Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Na stanowisku Ośrodka Doradztwa można zapoznać się z życiem pszczół, oglądnąć pszczoły, rozwiązać zadania, wygrać upominki. Przede wszystkim, tak jak widać, dzieci malują kolorowanki, również rozpoznają owady pożyteczne.
Co pani przyniosła na dzisiejszy Dzień Ziemi?
To stoisko to jest sól ziemi naszej. Tutaj można sobie obejrzeć, jak wyglądają kryształy soli oraz inne minerały, które stanowią zespół najbardziej znanych minerałów świata, a także skały, z których powstaje gleba. Gleba żywicielka. Młodzież najbardziej była zainteresowana tym, jak to fajnie widać, cytując młodzież, ponieważ te kryształy soli zupełnie inaczej wyglądają w powiększeniu niż w takiej postaci normalnej, a tym bardziej takiej zmielonej, jaką stosujemy w domu. Podobało im się to, jak widać fajnie ziarna i fragmenty minerałów w skałach, bo jedne się błyszczą, Największym zainteresowaniem cieszą się te, które mają najciekawsze kolory. Poza tym młodzież może sobie sprawdzić takie podstawowe właściwości skały minerałów, jak rysa, jasna rysa, ciemna rysa, próbować je zaklasyfikować do jakiejś grupy. Tutaj mam takie ściągi, dzięki którym mogą sobie pomóc lub skorzystać z atlasu do oznaczania skał i minerałów.
Skąd pani do Kościerzyny przyjechała?
No ja w ogóle reprezentuję Ośrodek Edukacji Ekologicznej w Szymbarku.
Off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine, just imagine.
Niech pani podsumuje dzisiejszy dzień. Był wyjątkowy, dużo atrakcji, dużo stoisk.
Myślę, że taka mobilizacja szkół, opiekunów szkolnych kół LOP od lat temu służy, że skrzykną się, przyjadą, bo przecież to jest edukacja ekologiczna w terenie. Nie muszą szukać żadnych instruktorów, tu jest wszystko podane na tacy. Mamy tyle atrakcji, bo przecież pszczoły, ochrona pszczół, miód, produkt ten pomorski. Myślę, że to jest warto już zobaczyć. Nie każdy ma okazję podjechać do Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Druga kwestia, parki krajobrazowe, Wdzydzki Park Krajobrazowy, Zielona Szkoła Schodno, Kaszubski Park Krajobrazowy i Ośrodek Edukacji Ekologicznej w Szymbarku. Przecież to jest przyroda, natura, a hasło tegoroczne jest w kierunku natury. I myślę, że leśnicy, Nadleśnictwo Kościerzyna, Lipusz, Sanepid, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Policja, pan Piotr Kwidzyński, gra terenowa, ekologiczna po raz pierwszy. Myślę, że te atrakcje przyciągnęły wszystkich tutaj na to spotkanie. No i przygotowane nagrody, bo wiadomo, że za dobrą pracę, za wykonany konkurs należy się coś.
Co jest zdrowe, co jest zdrowe, zaraz wszystkim wam opowiem. A arbuzy, B brzoskwinie, C cytryny, D jak dynie. Biegi, jazda na rowerze, relaks w lesie na spacerze.
Co jest zdrowe, co jest zdrowe, zaraz wszystkim wam podpowiem. To owoce i warzywa, w nich jest zdrowie, w nich jest siła. Niech się każdy w końcu dowie, że uśmiech to też jest zdrowie.
Gdzie jest Puc?
Puc jest, jak się jedzie z Kościerzyny właśnie tą drogą na Grabowo i na Karczmę.
Aha, na Klincz i w drugą stronę.
Tak. Tak.
Jak u was w waszej szkole wygląda zbiórka odpadów, jakieś przestrzeganie ekologii?
U nas właśnie bardzo dobrze, ponieważ jak mamy jakieś papiery, to składamy do takiej pani, ona się nazywa pani Bożenka, jest pedagogiem u nas w szkole i składamy u niej odpady, a później przykładowo jak jedziemy na Dzień Ziemi, zabieramy je i dajemy żeby wymienić na drzewka
Właśnie.
I ile dzisiaj tego przywieźliście tutaj do Kościerzyny?
do szkoły.
Bardzo dużo.
Bardzo dużo.
A ile za to dało drzewek?
Oj, chyba się nie da policzyć.
Moja koleżanka miała 15 kilo i dostała 6 drzewek tam od pani.
A te drzewka to są jakie? Co to są za drzewka?
Sosna, świerk, dąb, jarzębina.
No, właśnie.
I wtedy co się z tymi drzewkami u was stanie?
Sadzi.
Zasadzamy je w ogrodach i
Tak. W lasach.
A macie już takich dawnych drzew długo zebranych przedtem? Czy one są już wysokie?
tak, u mnie tak przyjęło się.
Tak. Miałam koło domu już bardzo dużo, bardzo wysokie.
Moje są już wysokie.
Co robicie, żeby dbać o przyrodę? O to, żeby ziemi jakoś nie zaśmiecać?
Segregujemy śmieci.
No właśnie.
Jak są jakieś śmieci na ziemi, no to podnosimy, wyrzucamy do kosza. No. Odpady się segreguje. Właśnie.
Oszczędzamy energię, przykładowo jak...
Ty musisz trochę uciekać, zobacz.
Aj, już uciekam.
Zamiast samochodem jeździć, no to rowerem.
<laughs> Wracam.
Że co?
Zamiast samochodem jeździć, to rowerem.
No a tu ciężko, jak deszcz pada rowerem, to...
Częściej. No.
Albo też jak przykładowo oglądamy telewizor i gdzieś wychodzimy, trzeba wyłączyć, bo trzeba oszczędzać energię.
Albo światło.
To no, światło też, <laughs> w szczególności. Tak samo wodę. <laughs> Wodę też trzeba wyłączać.
Przyjmujemy makulaturę, rozdajemy krzewy, drzewka za makulaturę.
Ile za co?
No generalnie jest przyjęte 5 kilo makulatury.
Tylko wie pan co, pan mi ucieka, pan musi być do krawędzi, o tak, dobra.
5 kilo makulatury, jedno drzewko.
I to drzewko kiedy trzeba posadzić, a żeby to teraz w tych chwilach już?
Właśnie w tej chwili, tak. Ta akcja się odbywa właśnie w kwiecień. To jest dobra pora do posadzenia takiego drzewka.
I jakie zainteresowanie? Ile już tego macie tak na oko?
No tak jak widać z tyłu za mną, zainteresowanie jest, szkoły przynoszą makulaturę, ludzie, także zainteresowanie jest.
I wtedy ta makulatura dokąd jedzie?
No makulatura jedzie do celulozy, do Kwidzyna.
Do Świercza też może jechać.
No też może jechać. Tam ją przerobią na papier.
Aha. A papier tutaj przerabiają na drzewka.
Tak jest.
Nikt z nas nie chce żyć w brudzie, nikt z nas nie chce chorować. Możesz sam wiele zmienić, musisz tylko spróbować. Więc podciągnij rękawy i poszukaj śmietniczki. Zacznij świata sprzątanie od najbliższej uliczki. Ani się obejrzysz, sąsiad ci pomoże. Razem będzie łatwiej krzątać się po dworze. A gdy już skończycie, świat wam podziękuje. Czystą wodą, powietrzem wszystkich obdaruje.
Jakie są eksponaty starodawne na tych właśnie waszych zbiórkach? Co jest największe, co jest najmniejsze i ile tego jest?
Najstarszy, chyba najbardziej wyjątkowy był telewizor. Z tego co już pamiętam, to był chyba Neptun, tak się nazywał. I myślę, że to był taki najbardziej wyjątkowy. Ale tak to mieliśmy bardzo dużo małych rzeczy, typu klawiatury, czy jakieś monitory, miksery. Myślę, że więcej właśnie takiej jakby drobnicy niż samych takich dużych rzeczy.
Zbiórka odbyła się 1 kwietnia. Trwała od godziny 8 do 16.
I co się potem z tym działo?
Potem zostało to wszystko odebrane, jednak po zapełnieniu jednej ciężarówki musieliśmy czekać jeszcze na drugą, która przyjechała dopiero w poniedziałek.
Po co zbieramy te odpady? Dlaczego ich nie można do kosza wyrzucić?
Ponieważ zawierają wiele toksycznych związków, takich jak na przykład brom,
Nykiel i inne, które zarówno szkodzą środowisku, ale także jak i nam i powodują wiele chorób, między innymi nowotwory. No i samo fakt zanieczyszczania środowiska, czy chociażby lasów jest raczej złym, więc lepiej to chyba oddać do nas za darmo.
I kiedy następna zbiórka?
W przyszłym roku.
Nikt z nas nie chce być gorszy, nikt z nas nie chce narzekać. Świat nas prosi o pomoc, nie możemy z tym zwlekać. Patrz, jak robią to inni, nie chcesz chyba być w tyle. Weź przykłady z sąsiadów, stać się chyba na tyle. Ani się obejrzysz, sąsiad ci pomoże. Razem będzie łatwiej krzątać się po dworze. A gdy Już skończycie, świat wam podziękuje. Czystą wodą, powietrzem wszystkich obdaruje. Ani się obejrzysz, sąsiad ci pomoże. Razem będzie łatwiej krzątać się
Szkoła podstawowa numer 6 z Kościerzyny, klasa druga D. Przynieśliśmy makulaturę, tak. Stare co?
Stare takie papiery.
Stare papiery. Co to było jeszcze?
Jeszcze kalendarze to były.
Kalendarze stare, stare podręczniki, tak?
Mhm.
Gazety też mieliście?
Stare tak, albumy.
Też mieliście stare albumy i podręczniki. Powiedzcie mi, po co myśmy to tutaj przynieśli?
Żeby robić inny papier.
Żeby zrobić nowy papier. A dlaczego to jest takie ważne?
Bo wtedy świata nie zanieczyszczamy.
Nie zanieczyszczamy świata i co jeszcze robimy? Co oszczędzamy, pamiętacie?
Oszczędzamy drzewa.
Oszczędzamy drzewa, bo żeby zrobić nowy papier, co trzeba zrobić?
Trzeba drzewa.
Trzeba wyciąć drzewa, a drzewa bardzo długo rosną, prawda? Żeby wyrosło takie duże drzewo, z którego da się zrobić papier, to trzeba bardzo wiele lat musi upłynąć, tak? Dlatego my dbamy o przyrodę i nie chcemy, żeby wycinali lasy.
Bardzo dobrze. A kto wycina lasy?
Pan Szyszko.
Skończycie, świat wam podziękuje. Czystą wodą, powietrzem wszystkich obdaruje.
Należymy do Szkolnego Koła Ligi Ochrony Przyrody i także należymy tutaj do oddziału w Kościerzynie i dlatego jesteśmy tutaj. Ponieważ mi się wydaje, że w Kościerzynie więcej się dzieje i dzieci mają możliwość wziąć udział w takim właśnie wydarzeniu. Są, myślę, zadowoleni, ponieważ już otrzymali drzewka z makulatury, biorą udział w licznych konkursach i na pewno wyniosą dobre wrażenia. Przyjechaliśmy z makulaturą, ponieważ mam taką grupę mieszaną i tutaj nie przebieraliśmy się, więc nie braliśmy udziału w tym konkursie akurat.
Ale makulaturę daliście.
Tak, bardzo dużo.
I co dostaliście za to?
28 drzewek.
I co z tym zrobicie?
No wsadzimy. Niektórzy wsadzą u siebie w ogrodach, a część przy szkole.
Ja też chcę mikrofon.
Agnieszka, gadaj coś do kamery. Będzie super.
Witam. Żeby dbać o naszą ziemię, musimy na pewno nie śmiecić, na pewno segregować śmieci. Żylibyśmy w niezaczyszczeniach, nie byłoby nic zielonego, byłyby same ulice Byłoby ponuro, nie pachniałoby kwiatkami.
Dlaczego ludzie wywożą śmieci do lasu?
Chcą za darmo i nie chcą za nie płacić, dlatego wywożą do lasu śmieci.
Ludzie często nie posiadają wiedzy na temat, jak szkodzi to całej przyrodzie itp. itd.
Dziękujemy.
Bóg zapłać.